Nie nagrywam, bo nie ma twarzy, bo nie ma zgody użytkownika. Stary sprzęt. Massey Ferguson szóstka, sześciocylindrowy. Ja w ciągniku jestem, nie? Napędu nie ma, ale on ma moc. Praktycznie na wolnych obrotach sobie idzie. A my tutaj siejemy kukurydzę u wuja. U mnie po świętach dopiero. O, na zbliżeniu trochę się trzęsą mi ręce. New Holland T S A sto. Bardzo fajny ciągnik, bardzo wygodny. Ze wszystkich ciągników, które znam, to jest sprzęt najwygodniejszy. Gaspardo.